Podobno rywalizacja kształtuje charakter. A dzisiaj będę Ci chciała pokazać nie tyle to, czy rywalizacja jest <laughs> dobra, czy zła, ile to, że nie zawsze jest tak, że musimy wybierać między jednym albo drugim. Nazywam się Emilia Kulpa-Nowak. Jestem coachem i trenerką Porozumienia Bez Przemocy. W podcaście Poziom Miłości wspieram Cię w budowaniu relacji marzeń ze sobą i z innymi też. Czy zawsze trzeba coś poświęcić, żeby coś innego zyskać? Pewnie nieraz tak jest i pewnie wielokrotnie y, udaje nam się uzyskać jakieś ciekawe efekty dzięki temu, że naprawdę się skoncentrowaliśmy na jakiejś jednej konkretnej rzeczy. Y, jest wielu zwolenników tego, by nie być multitaskerem, tylko by się skupiać na jednej rzeczy, żeby skutecznie działać y, i mieć lepsze, więcej efektów. Warto robić cztery godziny dziennie jedną rzecz i tak dalej. Takich książek na ten temat jest mnóstwo i na pewno nieraz się spotkaliście z takimi teoriami. Dzisiaj troszeczkę z boku tego bym chciała powiedzieć, bo o ile z tym, czy multitasking, czy jedna rzecz, w ogóle nie chcę dyskutować. Myślę, że tutaj nauka już nie pozostawia miejsca na dyskusję. Bardziej chciałabym pokazać to, że czasami zafiksowujemy się i w naszej kulturze jest to dosyć powszechne, że musimy wybierać albo to, albo to. Albo ja, albo ona. Albo kino z żoną, albo piwo z kolegami, albo praca, albo rodzina, albo dzieci, albo kariera, albo, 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 albo. Ciągle jesteśmy w takiej presji poddawania się wyborowi, bo na pewno coś stracę, kiedy wybiorę coś innego i mogę mieć <laughs> albo pracę, albo, albo rodzinę. Nie mogę jednocześnie być zadowolona z fajnej pracy i mieć fajnej rodziny, bo jesteśmy przymuszani do tego, żeby wybierać. Czy sami się przymuszamy do tego, żeby wybierać? Zauważmy, że to przecież to są nasze wybory. To jest mój własny wybór. Czy ja mam ten wybór? <laughs> Wybieram, czy wybieram, trochę tak. I wtedy mówimy o tym, że mamy konflikt potrzeb, że mamy konflikt wartości, że nie wiemy, co wybrać, w którą stronę pójść. I to jest takie podejście właśnie albo, albo. Podejście, w którym jest bardzo dużo walki i podejście, w którym jest bardzo dużo rywalizacji.
A gdyby trochę zmienić narrację i poszukać takiego spojrzenia na nasze życie i na naszą rzeczywistość, żeby tam, gdzie do tej pory było albo, albo, wstawić spójnik i, albo oba, obie, obie te rzeczy. Mogę mieć wiele potrzeb zaspokojonych, nie muszę wybierać jednej potrzeby. Może nie zawsze potrafię znaleźć taką strategię, żeby mieć wszystko naraz, taki sposób, żeby mieć wszystko naraz, ale na pewno myślę, że warto tego poszukiwać, żeby móc się skoncentrować trochę bardziej na podejściu i, podejściu, które zespaja, no i jest spójnikiem i ono zespaja nasze, nasze życie i nasze wybory. E, więc jeżeli mamy na przykład takie zdanie albo ja, albo ona, mm, może poza małżeństwem, e, bo tutaj nie chcę wchodzić, bo zaczyna nam się robić dyskusja na temat y, monogamii i jakiegoś, jakiejś poliamorii, na przykład jakiegoś otwartego związku, więc y, to na pewno nie jest temat na dzisiaj, bo to jest dużo większy temat. Ale jeśli na przykład y, ja to mówię do mojej przyjaciółki, albo ja, albo ona, mogę się zastanowić, czy ja na pewno chcę zmuszać moją przyjaciółkę do tego, żeby miała, żebym ja mogła mieć na nią wyłączność, czy na pewno chcę, żeby ona zrezygnowała z tamtej relacji po to, żeby była tylko w relacji ze mną. Co to wniesie do naszej relacji? Czy na pewno chcę ją stawiać przed takim wyborem? I czy na pewno chciałabym, żeby tak wybrała, że jesteśmy sobie na wyłączność w tej naszej przyjaźni? Bo mogę nie mieć zaufania, mogę mieć dużo lęku wokół tego, że ona ma jeszcze inną bliską osobę. I może ja się czuję niepewnie, bo nie jestem przekonana, czy nie opowie czegoś o mnie, co jest dla mnie bardzo wrażliwe i delikatne. A może się czuję niepewnie, bo się boję, że całkiem mnie porzuci. Ale zobaczcie, ile tutaj jest lęku i bronienia takiego swojego, swojej pozycji, swojego status quo. Chyba nie do końca nam o to chodzi przecież w takim życiu, które jest życiem obfitości i miłości, prawda? <laughs> Bo przypominam, że przecież mówimy o tym, jak się żyje na poziomie miłości. A na poziomie miłości ja nie muszę się bać, że moja przyjaciółka zostawi mnie dla tej trzeciej kobiety. Możemy się przyjaźnić wszystkie trzy, albo możemy się przyjaźnić w różnych dwójkach, w różnych układach. Ja nawet jeżeli jej nie lubię, to przecież <laughs> nie muszę w żaden sposób stawać pomiędzy, pomiędzy nimi w tej przyjaźni mojej przyjaciółki z inną kobietą.
Wtedy mamy i. Wtedy ja mam też więcej wolności wyboru, czy na pewno chcę codziennie dzwonić do tej mojej przyjaciółki, czy może jeżeli ona mnie poprosi na przykład o chwilę empatii, rozmowy w sytuacji trudnej, a ja się śpieszę, to też wiem, że ma kogoś, do kogo jeszcze może zadzwonić i nie jest zdana wyłącznie na mnie. Jest to taka sytuacja, w której możliwe jest bardzo to, że wszyscy wygrywają i że wszyscy są zadowoleni, prawda? Tak samo w sytuacji na przykład wybór praca czy rodzina. Czy naprawdę musimy stawać w takim wyborze praca czy rodzina? Mogę mieć fajną pracę i mogę mieć fajną rodzinę. I to jest kwestia tego, jak ja to wszystko zorganizuję, czy na pewno wszystko będzie w tym samym czasie, czy nie będę potrzebować na przykład dodatkowo jakiejś gosposi, która zajmie się domem i zrobi zakupy, kiedy ja będę spędzać czas w pracy albo z dziećmi na jakichś ciekawych atrakcjach. Nie jest to powiedziane, że ja mam być tą matką Polką, która y, będzie myła na kolanach podłogę po północy, y, po cichutku pod łóżkami śpiących dzieci. Oczywiście mogę to wybrać, ale jeśli tego nie chcę, to nie muszę tego wybierać. I, bo to jest przecież mój wybór. I mogę mieć i, i fajną pracę, w której się spełniam i która mnie cieszy, i fajną rodzinę, i fajny czas z rodziną. Nie, nie musi to być w konflikcie, nie muszą to być wartości czy, czy wybory, które są w konflikcie. Nawet jeżeli popatrzymy na pozornie mm, nierozwiązywalny konflikt interesów, czy pójdziesz na piwo z kolegami, czy pójdziesz do kina z żoną, może się okazać, że tu naprawdę nie da się tego połączyć. Ale gdyby popatrzeć tak, że my chcemy to połączyć, może jeden wieczór spędzimy tak, a drugi tak, a może najpierw pójdziemy do kina z, my tylko we dwoje, a później się umówimy na piwo czy wino z kolegami, z koleżankami w różnych grupach. A może zajrzymy głębiej, zobaczymy, jakie, jakie tak naprawdę potrzeby chcemy zaspokoić tym zachowaniem i wymyślimy coś zupełnie, zupełnie, zupełnie innego. Na przykład wspólny wyjazd w góry naszych zaprzyjaźnionych małżeństw. Może tak być? Może tak być. I nie myślę, że stoi to w sprzeczności. Kino, piwo, góry. To nie musi stać w sprzeczności. To chodzi o to, żebyśmy my wiedli satysfakcjonujące życie. I o to, żebyśmy się cieszyli swoją obecnością i cieszyli naszymi wyborami. I to nie jest tak, że ja muszę iść do kina, albo że muszę iść na piwo z kolegami, czy z koleżankami, czy na wino, czy na cokolwiek innego. Tylko mogę wybierać z takiego miejsca pewności, że ja ten wybór mam i że mam z kim te sytuacje tworzyć i te, tych różnych y, sytuacji poszukiwać.
I wtedy może się okazać, że wyjazd w góry na trzy dni daje mi dużo, dużo, dużo więcej i mam naładowane akumulatory na przykład. A może właśnie nie. Może chciałabym coś zupełnie innego. Chciałabym zwrócić uwagę na to, że o ile w takim podejściu albo albo jest bardzo dużo rywalizacji, walki, wzajemnego wykluczania się, konfliktów yy, i takiego właśnie poświęcania, o tyle w podejściu i oba czy obie yy, jest yy, bardzo dużo spokoju, obfitości, miłości, e, współpracy mm, i takiego, takiej energii, której bardzo serdecznie życzę sobie do mojego życia i Tobie do Twojego życia. I zachęcam do praktykowania i do sprawdzania, czy ja naprawdę muszę wybierać. Czy naprawdę tak często muszę coś poświęcać na rzecz czegoś. I bardzo jestem ciekawa, jak zawsze, Waszych przykładów, co w Waszym życiu daje postawienie spójnika i zamiast albo, albo. A jeśli podobają Ci się treści i te rzeczy, o których opowiadam, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał i do zobaczenia następnym razem.